W ogóle film ma już dwadzieścia sześć minut, dwieście sześćdziesiąt tysięcy wyświetleń.
Dobra, to to będzie moc.
Znaczy pewnie real time jest więcej, nie?
No, no, no.
Ja myślę, że może być z pół miliona już, wiesz?
Pewnie tak, dobra.
W materiale Pandora Gate, który dotyczył głównie Stewarta, wspomniałem również o jego wieloletnim przyjacielu Marcinie.
Lecimy.
Przedstawiłem tam dowody na to, że Dubiel miał pełną świadomość, ile dziewczyna, z którą pisał on i Stuu, miała lat. Wysyłał jej niepokojące wiadomości,
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro, bez Stewarta. Tylko ja i moja czternastka.
namawiał czternastolatkę na spotkanie z prawie dwudziestoczteroletnim Stuu oraz gdy Justyna Suchanek oskarżyła Stuu o kontakty z nieletnimi, Marcin mimo posiadanej wiedzy dyskredytował jej wiarygodność, sugerując, że dziewczyna powinna milczeć, gdyż pomawia i niszczy życie jego przyjaciela. W temacie przyznawania się do winy powinnaś siedzieć z buzią zamkniętą na kłódkę. W pierwszej kolejności przyznaj się przed sobą, że potrzebujesz pomocy. Zniszczyłaś życie mojemu przyjacielowi Stewartowi. Posądzałaś go o rzeczy, których nie zrobił. Zgłaszałaś na policję. Wiesz dlaczego? Dlatego, że jesteś nieszczęśliwa i chcesz, żeby inni też byli. Nie umiałaś zaakceptować tego, że nigdy z tobą nie będzie, więc postanowiłaś go wykończyć. Mam nadzieję,
Ty, ale on tyle tych wpisów zrobił, co nie? W takim czasie.
No.
Mocne. Był mega, mega coś, coś na rzeczy było, nie?
Znaczy to... Ile to, to już z dwa lata temu te wpisy chyba były.
Wtedy. Pewnie tak, ale co tu co, co trzy, dwie minuty wrzucał.
że kiedyś przestaniesz krzywdzić
Znaczy, no bo to jest part, part dwa, widzisz.
No, no.
Part dwa.
ludzi. Marcin zdecydował się odpowiedzieć na zarzuty i oskarżył mnie o manipulację. W tym materiale przedstawię nowe dowody i całkowicie obnażę kłamstwa Marcina. Zacznijmy zatem od początku.
O, oho.
Marcin twierdzi, że to była po prostu jakaś koleżanka z TeamSpeaka i Messengera, że rozmawiał z nią jak nastolatek z nastolatką.
Tylko koleżanka, z którą rozmawiałem na serwerach TeamSpeaka i Messengerze. Jak nastolatek z nastolatką.
Dodam tutaj, że Marcin miał skończone osiemnaście lat, a dziewczyna trzynaście. trzeciego lutego dwa tysiące piętnastego roku Marcin wysłał nieznajomej dziewczynie zaproszenie na Facebooka. Prosił, by podała mu swój Instagram, a informację o jej istnieniu prawdopodobnie dostał od Stewarta. Masz czternaście albo piętnaście lat i wiem, że znasz Stuu z internetu. I w sumie to tyle. A ty masz w ogóle chłopaka albo dziewczynę? Mam dziewczynę. Serio? Nie no dobra, tak na serio. Masz chłopaka? Ale ja mówię serio, mam dziewczynę. Jak to? To lecisz na Stewarta, a masz dziewczynę? Ja nie lecę na Stewarta, to tylko mój przyjaciel. Warto tutaj dodać, że Marcin był w pełni świadomy wieku dziewczyny.
Lol.
Mimo wszystko zapytał, czy czternastolatka leci na Stewarta, który miał wtedy dwadzieścia trzy lata.
Ej, nie wywaliło ci streama?
Niestety okazuje się,
Co, streama? Czy streama waliło?
Nie wiem. A nie, chyba nie.
Nie, stream żyje.
Sorry, nie wiem, bo coś mi ścięło, nieważne, sorry.
Stream żyje, dobra.
Wszystko git.
Wszystko jest git.
że Marcin nie zachowywał się fair w stosunku do dziewczyny, a pytania zadawał w konkretnym celu.
Z tą dziewczyną utrzymywałem normalny, koleżeński kontakt internetowy.
Siema, kończy.
Marcin Dubiel z premedytacją wypytywał dziewczynę o swojego dwudziestotrzyletniego przyjaciela, a następnie, uwaga, wysyłał Stewartowi fragmenty ich rozmów.
A potem Stewart miał pretekst do szantaży emocjonalnych na czternastoletniej dziewczynie. Dziewczyna musiała się mu tłumaczyć. Jezu, napisałem to, bo chciałem go wrobić, bo napisałem mu, że jestem lesbijką i on w to uwierzył. Dokładnie tymi samymi słowami opisałaś Avenixa. To tylko mój przyjaciel. O Jezu, czekaj, szybko go nabrać. Widziałem całą rozmowę przecież. No właśnie, ale to było pisane poza wkrętem. Nie wiem. Co? Jeszcze napisałam tam X P. No bardziej wyglądało na to, że masz bekę z tego, że on tam mógł myśleć i że takie zdziwienie, że w ogóle mógł tak myśleć, że ty mnie lubisz, jak ja przecież tylko przyjacielem jestem. O Jezu, Stewart, proszę cię, myślisz, żebym tak napisała na serio? Jeszcze do twojego kolegi, którego widzisz na co dzień? To chyba wiadomo, żeby ci pokazał. Może nie wiedziałaś, że się trzymamy i widzimy? Nie, wcale nie wiedziałam. To może nie sądziłaś, że pokaże mi. Dobrze się bawicie? To ty i Marcin. Idę spać chyba. Za bardzo cię lubię i kurde się wkurzam i jest mi smutno. Czemu? Dobranoc, po prostu. Czemu się wkurzasz i jest ci smutno? Nie rozumiem. Bo nie jestem jedynym facetem, z którym rozmawiasz i nigdy nie będę. Dobranoc. Ja cię chyba kocham, ale ja chcę cię tylko dla siebie. Jestem strasznie zazdrosny o ciebie, masz być moja, tylko moja.
Przecież nie patrzyłem mu w telefon, nie wiedziałem, jakie ma zamiary i że mój przyjaciel być może ukrywa przede
Oho.
O.
mną podwójne życie. Gdybym wiedział, to w życiu bym go nie bronił.
Marcin, nie kłam. Nie dość, że wiedziałeś, że dwudziestotrzyletni Stuu pisze z czternastolatką, to na dodatek sam
Wiedział, nie powiedział. Czekaj, gdzie to jest?
czternastolatką, to na dodatek sam mu dostarczałeś wiedzy na jej temat. A to czy ma chłopaka, a to czy leci już na Stewarta. Jednym z ważniejszych zarzutów do Marcina Dubiela było to, że namawiał Stuu, by ten spotkał się z czternastolatką.
Oho.
Dowodem była ta głosówka.
Marcin, zakochałem się.
Co? No to mówię, najpierw jedź do niej, a potem się zakochuj.
Sprawdźmy, jak Marcin to skomentował.
Zestawienie mnie obok wstrętnych wiadomości, które pisał Stewart, jest manipulacją. Przecież nie wiedziałem, co pisze do innych dziewczyn. Jakie są na to dowody? To, że odpowiedziałem Stewartowi najpierw jedź do niej, a później się zakochuj? Byliśmy na wyjeździe w Hiszpanii. Stewart codziennie podrywał jakieś dziewczyny w klubie albo przez internet. Nie przywiązywałem żadnej wagi do tego, co i komu wysyła, bo wiedziałem, że kręci z różnymi dziewczynami.
Przyznam, że sprytnie Marcin i jego P R-owcy się z tego wytłumaczyli.
O.
Zaufajmy <laughs> Marcinowi i uwierzmy w jego wersję. Może faktycznie Stewart pisał z dużą ilością dziewczyn. Nie mamy przecież dowodów, że Marcin wiedział, że ta głosówka jest kierowana do czternastolatki. I to właśnie na spotkanie z nią niefortunnie Marcin namawiał Stewarta. Czy dobrze zrobimy, jeśli zaufamy Marcinowi i uwierzymy w jego wersję? Czy Marcin jest oczyszczony z zarzutu nagabywania na spotkanie pomiędzy Stuu a czternastolatką? Oj, niestety nie. I za chwilę sprawa dla Marcina się jeszcze bardziej skomplikuje. Niestety cała linia obrony musi trafić do kosza, gdyż Marcin zaskakuje ponownie.
Okazuje się, że czternastego października dwa tysiące piętnastego roku Dubiel osobiście udzielił czternastolatce bardzo ciekawej rady. Słuchaj, jeśli mam być szczery, to takie gadanie i tak nic nie znaczy, bo fakt jest taki, że i Kierzek znacie tylko z internetu i Stuu. Prawda jest taka, że taka znajomość to najlepiej będzie prowadzić, jak się chociaż raz zobaczycie. Nie wiem, czy to, co piszę, jest logiczne. Wiem, Marcin. Po prostu według mnie powinniście się spotkać albo coś, bo takie romansowanie przez internet jest fajne, ale ile można? Spotkajcie się. To moja rada. Wiem, ziom, raz Stewart mi wysłał notatkę głosową, gdzie w tle mówisz:
No to mówię, najpierw jedź do niej, a potem się zakochuj.
To jak, Marcin? Namawiałeś, by czternastolatka spotkała się ze Stuu? Co tym razem wymyślisz, by się wywinąć? Zobacz, jak głupio wyszło. Przed twoim filmem ludzie myśleli, że przekonywałeś i namawiałeś na spotkanie tylko Stewarta. Teraz sprawa wygląda jeszcze gorzej, bo oprócz tego wyszło na jaw, że na spotkanie z dorosłym youtuberem namawiałeś również zapatrzoną w niego czternastoletnią dziewczynę. Ty i twoi P R-owcy liczyliście, że nie mam pełnego zapisu rozmowy?
Oho.
Mam dla ciebie przykre wieści. Nie tylko ja posiadam pełną korespondencję, posiada ją również prokurator. Kolejny argument Marcina bardzo mnie zaskoczył. Z pewnością pamiętacie, gdy w poprzednim filmie pokazywałem dowód, że Marcin i Stuu wiedzieli, ile dziewczyna ma lat. Żeby nie było żadnych niedomówień, obejrzyjmy to raz jeszcze. Gdy pracowałem nad tym materiałem, inna z ofiar, inna dziewczyna, przestała współpracować i poinformowała Stuu i Dubiela o tym, że planuje nagrać film. Dowiedziałem się, że planują oni ułożyć narrację, że nie mieli pojęcia, ile dziewczyna, z którą pisali, miała lat. Sprawdźmy zatem, czy ta narracja przejdzie. Na szczęście z pomocą przychodzi tutaj wiedzący o wszystkim Marcin Dubiel. Konwersacje pochodzą z lipca dwa tysiące piętnastego roku, kiedy dziewczyna świeżo co skończyła czternaście lat. Marcin był pomocnikiem Stuu, wysyłał do dziewczyny ich wspólne filmy oraz prowadził bardzo ciekawe konwersacje. I teraz uwaga! Ten screen, który tylko i wyłącznie miał dowodzić, że chłopaki wiedzieli, ile dziewczyna ma lat, Marcin uznał za zmanipulowany i wycięty z kontekstu. A wiecie, czemu Dubiel uznał screen potwierdzający wiek za manipulację? Trzymajcie się, bo go uciąłem i nie pokazałem, że Marcin zanim potwierdził wiek dziewczyny, to poprosił ją o kawę na odległość.
<laughs>
Kolejna wyciągnięta z kontekstu i zmanipulowana wiadomość. Masz trzynaście lat, ale i tak zrób. Ej młoda, słuchaj, zrób mi kawę. Tak, nastolatek napisał do nastolatki oddalonej o parę tysięcy kilometrów, żeby zrobiła mu kawę. Wow. Przykładów tej manipulacji z każdym kolejnym dniem przybywało.
Marcinie, na Boga! Co za znaczenie w sprawie wieku dziewczyny ma fakt, że wcześniej coś pisałeś o kawie czy herbacie?
Na Boga.
Na szczęście widzowie nie dali się nabrać na tego fikołka, a jeden z użytkowników Twittera rozrysował, w jaki sposób chciałeś odwrócić kota ogonem.
W odpowiedzi odpisała, w takim razie idę szukać kogoś innego, a ja odpowiedziałem tak samo żartem w głosówce, którą już wszyscy dobrze wiele razy słyszeliście.
Tylko ja i moja czternastka.
Nie zmienia to jednak faktu, że to nie była żadna propozycja ani zaproszenie, tak jak próbowano to przedstawić.
No faktycznie, ta głosówka teraz nie brzmi jak zaproszenie, ale szkoda, że wyciąłeś najważniejszą część. Przesłuchajmy całość.
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro, bez Stewarta. Tylko ja i moja czternastka.
To nie była żadna propozycja ani zaproszenie.
Chodź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. Zabawimy się ostro, bez Stewarta.
Ale to nie była żadna propozycja.
To nie była żadna propozycja, widzowie.
Marcin, chwilę temu zarzucałeś mi wycięcie kompletnie nieistotnej informacji o kawie, by teraz samemu wycinać ważne dla sprawy fragmenty? Przecież to hipokryzja w najczystszej postaci. Kogo ty chcesz oszukać?
Nie wiedziałem, jakie ma zamiary i czy mój przyjaciel być może ukrywa przede mną podwójne życie. Gdybym wiedział, to w życiu bym go nie bronił.
Stuu mówił przy tobie, że kocha czternastolatkę. Prawie dwudziestoczteroletni chłop. Nie było to dla ciebie dziwne?
Moja jest tak jest, i tak jest kochańsza.
Nieprawda, głuptas.
Moja i tak jest kochańsza.
Nie, moja jest kochańsza.
Nie, moja jest kochańsza.
Moja. Gdybym wiedział, to w życiu bym go nie bronił.
Sam namawiałeś go do spotkania z nią, a teraz gadasz, że odcinasz się od Stuu, bo ty nic nie wiedziałeś?
Marcin.
Co?
Zakochałem się.
No to mówię, najpierw jedź do niej, a potem się zakochuj. Gdybym wiedział, to w życiu bym go nie bronił. Kompletnie odcinam się od Stewarta i wszystkich jego wstrętnych zachowań. Owszem, przez wiele lat byliśmy przyjaciółmi, natomiast nie patrzyłem nigdy w jego telefon. Zostałem wrzucony do jednego wora ze Stewartem i użyty do tego, żeby zebrać więcej wyświetleń.
Nie, Marcin. Nie zostałeś użyty, by zebrać więcej wyświetleń. Nie zostałeś też wrzucony do tego samego worka co Stewart. Znalazłeś się w dziale osób, które wiedziały, a milczały. Znalazłeś się w materiale, bo wiedziałeś, że prawie dwudziestoczteroletni Stuu flirtuje z czternastolatką.
Moja i tak jest kochańsza.
Znalazłeś się w materiale, bo sam namawiałeś czternastolatkę na spotkanie z dużo starszym Stewartem. Po prostu według mnie powinniście się spotkać albo coś, bo takie romansowanie przez internet jest fajne, ale ile można? Spotkajcie się, to moja rada. I co najważniejsze, znalazłeś się w materiale, bo mimo posiadanej wiedzy dyskredytowałeś całkowicie Sukanek, robiąc z niej wariatkę, kiedy jako jedyna postanowiła przerwać milczenie i powiedzieć o tym, że Stuu miał niepokojące kontakty z nieletnimi. Zniszczyłaś życie mojemu przyjacielowi Stewartowi. Posądzałaś go o rzeczy, których nie zrobił. Zgłaszałaś na policję. Praktycznie zniszczyłeś dziewczynie karierę. Zniszczyłeś, mimo że posiadałeś wiedzę.
Gdybym wiedział, to w życiu bym go nie bronił.
Na koniec chciałbym, żebyś odniósł się również do głosówki Agaty, która swego czasu również chciała nagłośnić sprawę.
Bo Marcin do mnie wtedy dzwonił i on mnie wyzywał i mnie straszył i ja się serio... No ja się boję, no bo kurwa, no ja mam to N D A i ja wiesz, jak ja bym coś powiedziała, to to by było dziesięć razy gorzej niż ktoś inny jakby zrobił, bo ja mam jeszcze jakby gorsze niż Lexi zrobił tego N D A. Ja mam coś takiego, że ja do końca życia nie mogę nic powiedzieć o Stewarcie.
Nie wiem, jak mam to interpretować. Mam nadzieję, że może ty pomożesz w zrozumieniu tego, o co chodziło Agacie. Jeśli obejrzałeś do końca, zostaw komentarz o treści Wataha. Trzymajcie się w tym ciężkim czasie i do zobaczenia.
Mogę podsumować?
Oj, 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 oj. Wiedział, nie powiedział. Tak to było.
Mogę podsumować? Dubiel nic nie wiedział.
Ech. Jo, siema, witam wszystkich.
Ja i moja czternastka. Siema. Co tam u was?
Wiedział, nie powiedział. Tyle, takie podsumowanie, tak szczerze.
Ma, ma ktoś jakąś opinię na temat filmu?
Dokładnie, napiszcie, co o tym sądzicie? Proszę napisać na czacie w ogóle, bo... O,
Nie spam-, nie spamujcie jak coś. <laughs>
nie wiedziałem o drugim życiu Stuu. Cytowane słowa Dubiela.
Nie wiedziałem.
No.
No.
Wow. Marcin Dubiel jest niezniszczalny, nie? Ktoś tak kiedyś powiedział.
Tak. No.
No to ciekawe, czy ugnie się
<clears throat> Gówno, nic nie zrobiłem, gówno. <laughs> Tak to podsumowanie.
tylko ja i moja czternastka.
No, kończy Krel.
O, rel. Dobra, no.
Fajny, fajny odcinek.
Powiem tak, wiem z pewnych źródeł, że Konop też będzie wrzucał. Yy, może dzisiaj.
Też wiem.
Poczekajcie, co dzisiaj jest?
Znaczy, ja ci powiem...
A, jutro jest piątek, no to możliwe, że jutro.
Znaczy, fajny ten film, ale taki strasznie krótki, nie?
Mhm. Wiem, że Konop, Konop się na pewno odniesie pewnie do jakichś z Pandora Gatesów wątków.
Jak na Wardęgę.
Yy, gówno nic nie zrobiłem, no nic nie widziałem, gówno. No, no tak, tak się tłumaczą.
No, niczego, niczego nie widział, tak podsumowując, nie?
Tak się chłopaki tłumaczą. No dobra.
Czy jest, czy jest to dobra wymówka?
W sumie to...
Niestety nie mamy opinii, czy jest to dobra wymówka.
No właśnie. Dobra, no. Ja...
No wszyscy, słuchaj, wszyscy wyrazili jednogłośną decyzję na czacie.
Tak, tak, no decyzja na czacie mówi swoje. W ogóle Freeze ten wypuścił karty. Ciekawe, czy ktoś kupił od niego karty z mafii, tak zmieniając temat.
Kupił, kupi, kupi ktoś karty? sześćdziesiąt złotych kosztują na stronie, widziałem.
Kupi. Ile? Zobaczymy.
sześćdziesiąt złotych.
Gdzie to jest? Mafia I R L.
I masz koszulki i masz tego.
sześćdziesiąt złotych, faktycznie. No ciekawie, ciekawie, czy ktoś kupi. Mi się wydaje, że ktoś się na pewno znajdzie.
A zobacz, czy, a zobacz, czy koszulki schodzą. <laughs> Czy biznes się kręci.
A to gdzieś mogę zobaczyć.
O, rozmiary, duż, rozmiary poschodziły, widać te większe.
O! X L i L-ki jakieś grubaski sobie kupiły.
Ty mówisz w ogóle, przeproś.
Nie no, przepraszam, no tak, tak, taki żarcik. Dobra, ale widzę, że ta druga się nie sprzedała.
To tu nic.
No dobra, w sumie...
Tej się nie opłaca, jak coś, to tej się nie opłaca kupować.
A nie wiadomo, nie wiadomo. No dobra, mm, to co?
<laughs> Ja? No, kupi, kupiliście karty?
Ja pewnie...
Pa.
<clears throat> To już kończymy streamek, będzie na kanale Minecraftowym potem. Yy, I co? Tylko spasione świnie.
Nie grubaski, tylko spaślana świnia. No tak.
Bez kitu. Ja mam.
Ja mam?
I jak, jak się nosi?
Wyślij na, wyślij na Discordzie, jak masz karty. <chuckles>
Właśnie, to pogramy wtedy, no.
Jest link do Discorda? Jest link do Discorda? Jest w opisie. W opisie
Link do Discorda jest w opisie, więc polecam.
może ktoś na privie do Blefika wysłać albo coś te karty. W sensie tego zdjęcie, jak ktoś ma. Bo ka- kart nie chcemy, no chyba że ktoś chce wysłać. <chuckles>
Dobra, to już koniec. Będzie streamek, potem będzie jeszcze na kanale Minecraftowym.
Tak.
Siemano.
Cześć, cześć.